Pita Defense is here.
Nie, no, nowy księżyc i od razu flary, ty.
Co to jest nowa mapa? Damn.
No to jest ten nowy księżyc, nie? No, dosłownie dzisiaj dodatek. A i w ogóle jest.
Za tobą.
Alex.
Czekaj, ten kot to wygląda, jakby go przeładował. Słyszę z kilometra, że walisz w tą klawiaturę, że mnie popchnął. No, w sumie nic nie robić, bycie karmionym i ziadem. Kurwa, zajebiste.
No cię kurwa nie masz. Bo upuszczę kota do dziury. Prosiłeś się, kurwa. Pracuj jest taki. Krzanek, hear me out. Masz tu jajko. Krzanek, masz tu jajko. Nie taki <laughs> był plan. O, mam 324 jajek.
No i kaczka zostaje z nami.
<laughs> Pierdolę tą kaczkę, sprzedam ją i tak. No nie, no z 300 do 0 od razu. Pierdolę.
Dobra, gambling, gambling.
Dobra, tego sprint.
Stoimy tutaj, stoimy tutaj, stoimy tutaj, stoimy tutaj.
<laughs>
Nie tutaj, a no i trzeba było iść za mną, no.
Nie stój przy nie stój przy przepaści, nie stój.
Dobra, wyrzucimy ją, wyrzucimy ją. Dobrze, dobrze.
Ale ty jesteś śmieciem! Mam nadzieję, że zdechniesz, naprawdę.
Karma.
No, sam spadł jebany.
Okej, no zrozumiałem, karma.
<laughs> I dobrze mu tak.
Dobrze, <laughs> dobrze.
Dobrze, dobrze.
Alicja.
Co?
Mam dla ciebie rekompensatę za kota. I brought the jar of pickles.
No. Jupi, jupi, jupi. Super.
Happy.
O.
Co to kurwa było?
Alicja, daj znać, żeś jest.
Co?
Jest.
Żyję przecież, egzystuję cały czas.
O.
Bro, no. Wy jesteście upośledzeni, naprawdę.
Jest!
Gdzie jest? Nie widzę go.
No nie widzisz, no co chwilę się tepa tutaj, ci pokazuje śmieć.
O!
Dziewczynka.
Ślimak! Nie!
I'ma eat it.
Żegnaj!
Nie.
A nie, kurwa. Nie trafił.
Ale nie beze mnie!
Trafił!
Nie wiedziałem, że drzwi rozwalę.
Ha?
Heja, chłopaki!
Przemek, w samą porę.
Szlamu.
Wow.
Jezus, nie.
No co ty, no nie widzę.
No to idź, idź, ja nie zbliżam się, nawet nie
O nie, idzie dopiero spokojnie.
On jest w ścianie.
O kurwa, faktycznie. Nie.
O kurwa!
O fuck. O! Celowałem! Celowałem! Celowałem to!
I'm a bullet.
Co za idiota.
O kurwa, kolejny. Co się stało? Ojo!
Daję
Na.
334 tysiące.
O co?
Czekaj, nie pokazuję.
Weź z tego.
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
Mamy milion. Mamy milion.
Upośledzeni, ten kot nie żyje przed was.
Mamy milion, słuchajcie.
Mam nadzieję, że wasz jak już znajdę.
Ja pierdolę.
Gdzie?
Co?
Popatrz na to szybko, chłopcze.
Ja pierdolę.
Co jest? Are you sure about that?
9 milionów.
No, pytam cię o milion.
9 milionów.
Ile?
9.
Klikaj, wracaj, musimy cię sprzedać.
Mamy tu cokolwiek jeszcze?
Nie, spierdalaj. Ja odlatuję, odlatuję.
Klikaj, mamy.
To moje pikle.
No.
On mi wziął pikle.
Diabło go. Here comes the sun. Du-du-du-dum. Myślę, żebym przyszedł.
On utknął w drzwiach. Nie rusza się.
Dzięki.
Ej, ej, mogę go zabić, mogę go zabić!
Czym?
Mam ślimaka. Niech ten ślimak przyjdzie, ja na niego stanę. Żegnajcie.
Nie zadziałało.
A ja nie będę piździć.
Let's go gambling!
Let's go gambling.
Można wychodzić, bo to jakby teleportuje.
O, ej! No nie! Pomocy!
Jak uciekłem,
<laughs> Pomocy!
What the fuck się ze mną dzieje? <laughs> Ale jeszcze idealnie, kur...
Co jest? Ale czemu ja też?
Nie waż się tego zrobić. Nie próbuj tego robić nawet. Nie próbuj tego robić. Nie próbuj tego zrobić. Jak to zrobisz, to cię przeklę na... Ale jesteś upośledzonym człowiekiem! Ja cię nienawidzę, naprawdę! Klątwę na ciebie rzucam. W tym momencie rzucam na ciebie klątwę i na wszystko, co dotkniesz.
Na kogo na klątwę rzuca?
Zobaczysz, zaznasz piekła. Zaznasz piekła i poznasz mój gniew. Poznasz moją łopatę.
O nie.
Dobra tam! Psie.
Pokaż.
Wstydziocha,
Bartek.
Dobra, to kleszczu, odczep się ode mnie.
chodź.
Skys, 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 skys.
Nie, chyba nie ma. A gadasz do niej.
Szatan.
Lol, lol.
6, 6,
Cały czas.
A, okej.
6. Szatan. Opętał moją dupę.
<laughs>
Odwróconym krzyżem miesza zupę.
Eee.
Kartofli nie bierzesz, kurwa.
No, nic nie widzę.
Na kartofli nie wiedziesz.
O kurde, chyba nie tutaj.
O chuj.
Chyba nie tutaj, panowie, <laughs> przepraszam cię, przepraszam cię.
Ty, bo chyba nie żyjesz.
Nie, żyjemy. Chyba nie tutaj, wiesz?
Tu jest... No dobrze.
Chyba nie tutaj, Bartek.
No tutaj. What the fuck? Gdzie on jest?
Bartek, ej, on wrócił.
<laughs> Właśnie.
On nie wrócił.
On umarł. Jak to zapakuję? Zaopiekuj się nim. Ej, nie, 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 ja wychodzę, ej, ej.
Kurwa! O! No nie!
Okej, to tym bardziej nie tutaj.
Sam jedzie, sam jedzie!
Nie! Ty, bo to na przepaści już.
Dajcie mi odpalić. Kurwa, nie zmieniaj mi, okej? No nie zmieniaj mi, no.
Ja na egzaminie.
No nie zmieniaj mi. Ktoś umarł.
Tak, potwierdzam.
Jezus, przejechałem człowieka.
Drogi śledzie, guzie jedzie. Emotional damage.
No!
Okej, lecę, lecę.
Żyj!
Czekaj, na mnie.
Ładnie posturę. Świetnie, jesteśmy bokiem.
Czekaj.
O, już prawie, już prawie.
Chodź tutaj, zanim cię przejadę przypadkiem znowu.
Nie na parking, nie na parking!
Cito.
Buchniemy.
Niebezpiecznie.
Nie no, proszę pani, nic się pani nie martwi.
Hmm.
Siadaj.
O?
Pomocy, kurwa! Nie!
Możesz iść, ja mogę tutaj stać.
O.
Ciągnij się!
O, dobra, jakieś wyjście. Ale to jest szybko, już prawdziwe?
Tak,
A.
Co tu się odjebało?
Ej, dobra, wiecie co, chłopaki? I pani? Ja naprawdę nie chcę żyć w ten sposób.
Kurwa, guziec, jak to się stało?
Nie wiem pojęcia.
Augustu z szafy, powiedz mi swoją mądrość.
Long before time had a name, the first Spinjitzu master created ninja.
Zamyka przed ryjem twym. O panie, nie róbcie.
Czemu do mnie, ty śmieciu?
No do kogo miałem iść?
Do mnie. Zacznę twerkować. Chodź tu, no chodź tu.
Oj, oj.
Ryj tam, kurwa, nie ojoj.
O, ryja to z ryja to zaraz ci wsadzę, kurwa jebana. I feel good.
Ale słabie jesteście, wszystko wyzerowaliście.
Dobra, nie mogę. Spójrz mi w oczy. Jeszcze ciebie nie wyzerowałem. Daj łopatę ktoś.
Spróbuj tylko.
Wiesz, jak to jest bycie rewolucją?
Zamknij dupę!
Co?
O, jeszcze!
No ale jesteś...
What the fuck? Aha, okej, taka sytuacja.
Ty, on nie wie jeszcze.
Hello, how are you?
Surely mnie nie zabijesz, prawda?
Kurwa, co on robi?
Co? Co?
No way.
Nie.
Wreszcie.
Ale on przyszedł całą windę!
Całą windę przecież.
Bomboklat. Not you there. Stupid movie.